Wiecie, że zbliża się buff do P Z siedem? Więc część z was będzie mieć okazję zabrać się za farmienie tej linii. Ósemkę obgadaliśmy ostatnio, no to teraz rzućmy okiem na dziewiątkę. Od czego możemy zacząć? Może pancerz. Znacie taki kawałek jak grasz sobie kulturalnie na sajdzika, a okaże się, że jesteś skontowany o ciupinkę za mocno, no i już łapiesz wszystko w bok. Więc musicie opanować do perfekcji ustawianie się, bo inaczej są problemy. Możecie prowokować ludków na strzał w dolną płytę pod mocnym kątem. Czasami odda, czasami nie, takie jest życie. Wysoka pena strasznie mieli ten czołg i na niektóre maszyny gracie pod swoje H P, czyli wymieniacie się pestkami za pestkę. To nie jest ten sam czołg sprzed trzynastu lat. Od tamtej pory zmieniło się tak naprawdę wszystko. Meta, mapy, matchmaking, gracze i ich świadomość, nawet Rafatus się zmienił, ale legendy o wiatrze pozostały, tak samo jak o pancerzu tej maszynki. Ktoś kiedyś o tym raz na jakiś czas wspomni. Jeżeli myślicie, że wieża jest taka sama jak W siedemdziesiąt pięć, to się mylicie, jest gorsza. Aż musiałem to sprawdzić, bo żyłem w niewiedzy tyle lat, myśląc, że jest to jeden do jednego ten sam model. Działo jest niby celne, ale potrafi walnąć takiego ziemniako kalafiora, że załamujecie ręce i wyrywa was z kapci, bo jak to mogło nie wejść? Działo irytuje bardziej niż w E siedemdziesiąt pięć, no i ma mniej uszkodzeń na strzał, nad czym bardzo ubolewam, bo przecież jakby strzelał za pięćset trzydzieści, to pewnie zdominowałoby każdą grę. No tylko że niekoniecznie. Dajcie sobie ziomeczki zestawik turbo, H P, no i dosył. Ewentualnie wrzućcie stapkę zamiast H P lub turbo i powodzenia w grindzie. Czekam na taki moment, kiedy W G się weźmie za takie mamuty i w końcu zacznie je przywracać do życia. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakie czołgi wręcz płaczą o zmianę statystyk, to dajcie znać w komentarzu. Elo i zostaw suba. Szkoda, że to atak z dychami. No tutaj będzie tragedia. Ja tutaj nic nie zrobię. Nie tym czołgiem, dwie arty. No, tragedia. Słuchaj kolegi, ogólnie to mamy przesrane, nie? Czegokolwiek nie zrobimy na tej mapie, to mamy... Dostajemy w dziąsło. Minotauro jedzie snajpić, widzicie to? Chłop legitnie już tym Minotauro jedzie snajpić. Jezus Maria, Sakulul osiemnaście, Chryste Panie, dlaczego? Dlaczego Minotauro jedzie snajpić na tej mapie? Przecież to jest... Co to jest? Dobrze, że nerfią. Bardzo dobrze, że nerfią ten czołg, jeżeli chodzi o prędkość lotu pocisków. Bardzo dobrze. Opowiem wam też, dlaczego te czołgi są dobre na start. Dlaczego warto... O Jezus Maria. Co on robi? Opowiem wam też, dlaczego warto jest grać tymi czołgami, które będą w tym tutorialu.
Ja, rakowisko do grania. <clears throat> Nie, nie, nie. Wiesz co? Będzie mi potrzebny materiał, znaczy pokazuję też wam, jak się tym gra. Pokazuję też wam materiał, jak się tym gra, bo część z was będzie expić P Z siedem. I chcę, żebyście widzieli, z czym będziecie musieli się mierzyć. Z czym będziecie musieli się mierzyć, kochani, gdy będziecie wbijać właśnie P Z siedem. Dużo, ja widziałem, że dużo, dużo, dużo osób, duża część ludzi e, nawet nie ma ruszonej tej linii, więc z automatu, z automatu możecie sobie podłapać chociaż moduły, zobaczyć, czy chcecie wykorzystać swojego free expa na ten czołg, czy może jednak będziecie próbowali powalczyć tą maszyną. Nie wiem, no mam snajpiące Minotauro, nie? No przecież to jest jakiś... To jest jakiś prank na ludzkości, żeby snajpić Minotauro, no widzowie, no. Jadę ich spotować, mordo. Ej, ale no ja ostatnio na odcinku mówiłem o panu Mariuszu, czy tam panu, nie wiem, Zbigniewie, który snajpi Minotauro. I to nie jest śmieszne, bo ten preceder jest bardzo częsty. No zobaczcie, czy ja się myliłem? Kochani, czy ja się myliłem? No, snajpi sobie ziomeczek. No dobra. Musimy to jakoś... Ile ja mam asysty? Wow! To nie był najlepszy G S. O. Tam jeszcze Kundze jest? O kurde, molka. No dobra. Wydaje mi się, że powinniśmy olać plecy. Spróbować złapać gdzieś Kundze. Nie wiem, skąd on mi dokładnie dał pechę. Czy on gra na rogu? Być może Kundze gra na rogu, widzowie, ale nie jestem w stu procentach pewien. Czy on dał mi z dołu? Nie, z dołu by mi nie dał. Tutaj musi być gdzieś Kundze. Moim zdaniem gra róg. Czekajcie. Hmm, zajebisty strzał. No kurde, no! Przecież wyczuty ten mamucik był. Idealnie był wyczuty. Będzie zjeżdżał? Moim zdaniem on nie może grać tej skałki, on musi uciekać. Czemu on tam gra? Czemu on gra na Minotauro? Proszę was, powiedzcie mi, co on robi. Ty musisz stamtąd... Ajajaj. Ty musisz stamtąd uciec, ziomek, tutaj do dołu. Panie na Minotauro, pan pikuje i daje mu każdą pestkę. Super. No ciekawą strategię obrał sobie Kundze. Bardzo ciekawą. Moim zdaniem to gdyby ode mnie zebrał pestkę, cofnął się tam do rogu, to byłoby lepiej. Damy to? One time? One time? Mhm. Damy to. Tak.
Ej, ale plus jest taki, widzowie, że on się wychyli za pięć, za cztery, za trzy, za dwa, za jeden i jest wychylony i dostaje tubę. Żartowałem. Ale was zrobiłem w jajo. He! Dobra. Wyniesiemy sobie fosza. Ej, ale plus jest tego taki, że kolegi będzie mieć dobre win ratio i szybko przegrinduje te dziewięćdziesiąt pięć do trzy. E, wbijałem niedawno i źle nie wspominam, bo to, to nie jest ani taki czołg, który cię będzie bardzo frustrował, że jest tragiczny do grania, ale on jest gdzieś tak zawieszony w takim limbo. Ja mam wrażenie, że, że ta maszyna jest zawieszona w takim limbo i gdyby dostał takiego kopa, zwiększono mu tylko alfę do poziomu E siedemdziesiąt pięć. Ja nie rozumiem, czemu ten czołg nie ma alfę E siedemdziesiąt pięć. Ja tego nie rozumiem. Nie wiem, czy ktoś z was y, kiedyś się interesował cenami, ale no, było grubo. Dobry wybór. Bardzo dobry wybór. Ale barbecue mu zrobiliśmy, co? Chodź, chodź, chodź. Chodź, ja wiem, że ty chcesz grać. Chodź. Chodź grać w grę. Bijemy się. Pojedynek dwóch mężczyzn, proszę. Zapraszam gorąco. No ja mam czterdzieści osiemdziesiąt, więc mi, więc będę mieć spadki na streamie. Znaczy się, yy, normalnie bez streama mam tych F P S-ów po milion, nie? No ale ze streamem już niestety nie jest tak kolorowo. Więc czekam na zmianę, na zmianę kodeku. Jest zmieniony kodek i stary się bawi, widzowie, w intelowską kartę do streamowania wrzucono w drugi slot P C I Express. To, że my tego nie mamy, to też jest śmieszne. To, że mi to polosowało, to akurat jest cud, bo nie wiem, czy wiecie, ale Tiger Maus ma lepszy pancerz frontalny wieży niż Maus. Nieskontowany oczywiście. Tam jest tylko Su, ja już do ciebie jadę. Kontroluj sobie tak, żebyś nie wyjechał pod Su, ok? Chimera w dole, uważaj. No i ten wafel, nie? A żeśmy wjechali na mamuta, tylko że Timek, <laughs> tylko że Timek z nami nie jedzie. Chłopaki, dawać, no. Ten wafel jest za darmo do wyciągnięcia. Nie wiem, czemu nikt do niego nie strzelał w ogóle. O co chodzi? On się tam świecił jak psu jajca. To jakbym wypuszował trochę tego Jocha. Czekaj, czekaj, czekaj. Próbuję wypuszować trochę tego Jocha. Ja zagram pod wafla. Nie mogę się tutaj ustawić na sajdzika. Wierzę ci chimerę na plecy, tak? Może trochę to boleć. Ale coś musimy robić, nie? Coś musimy robić w tej grze. Pytanie brzmi, co dalej? No, czy się wycofać? Kurde, no nie chciałbym.
Chciałbym tutaj ciągle robić agro. Nice, zarąbiście, zarąbiście. Sus Crossa wyfarmiona, super. Chciałbym tutaj ciągle grać agro i robić na nich presję. Bo oni tak i tak mają mega cofnięty team. Nie, uważaj, żebyś nie wjechał. Chciałem powiedzieć albo pod wafla, albo pod to, co jest z bazy snajpi. No ziomek się Centurionem tak bardzo poczuł, że nawet nie jestem w stanie się zorientować, co on chciał <laughs> zrobić. Nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie mam pomysłu. Jak się coś farmi, słuchaj, to, to jest lipa. Jedź do przodu. Dam mu jedną, ale więcej nie dam. No właśnie. Sorry. No. Myślałem, że się nam uda tutaj to puszcząć, ale Timek w ogóle nie dorotował. Oni ciągle siedzieli tutaj. Po co? No trudno, szkoda. Mamy Chimerę. Fajnie ta Chimera zresztą zagrała, bo ma cover wafla. Nikt nie robił presji na waflu. To jest tragedia, że on to w ogóle zajął za darmo. Mógł sobie stamtąd robić uszkodzenia. No tego to nie przewidziałem, że ten wafel na spocie będzie w ogóle będzie w ogóle mógł robić uszkodzenia stamtąd, bo tam zawsze jak cokolwiek się spotuje, to dostaje od razu tuby. Dziękuję Daczakow i Andrew za wsparcie, Boże. Pozdrawiam was gorąco i życzę dużo zdrówka. Aj, wafel ci dziabnął, nie? A no, tam sobie siedzi.
A, no, ja, ja, ja nie miałem co zrobić, bo Chimera, a potem ten wafel.
Ta, no ja widziałem, że ta chimera ci wyjeżdżała na bok i ci dawała tubę. No i dałem jedną raz, no ale za mało. Dobra, tego gościa sobie wyłapaliśmy, super. I teraz tak, no co, wafel, nie?
Chimera też może być gdzieś tutaj.
No ta chimera nie jest dla mnie.
Lecę, Chimera.
Mhm. Chcę wyjąć tego wafla, ale on... On woli dostawać tuby od wszystkiego, zamiast się cofnąć za drugi kamyk, nie? No dobra, on... To jest jeden z tych chyba, co? Eee, panie wafel, chciałem się zemścić, widzowie. Stary chciał się zemścić, ale nie wyszło, no. Za tę tubkę. Weźmy sobie chimerę. Chimera stąd nie ma jak uciec, więc ona nigdy nie była dla nas priorytetem. Ta chimerka sobie grając w tej pozycji przeszarżowała, delikatnie mówiąc. No więc widzicie, ten czołg jest bardzo, no niestabilny w tych grach, tak? Ciężko jest temu utrzymać jakieś fajne średnie, nawet grając już z dobrą załogą, czy grając z dobrym wyposażeniem. No i tak i tak nie ma, nie ma takiej lekkości gry. Ale da się tym grać z drugiej strony, tak? Czyli nie jest to czołg, którym jest totalnym ściekiem, który możecie sobie wrzucić gdzieś tam, zamielić go na kredki albo prze, przeskipować free expem, bo w wielu sytuacjach daje sobie radę. Im więcej tego matchmakingu z dziesiątymi tierami, tym będzie wam po prostu ciężej. To już zależy od was, kochani. To już zależy od was. Hmm. Znaczy oni jadą tędy. To nawet nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że przeskoczyłem na drugą stronę, wiecie?
On się zatrzymał nagle, żeby dać pestkę. Chryste. A mogę tak zagrać? Na tych ziomków? Oni są ciągle na spocie. Co ty robisz? Nie no, działo tego czołgu. Ja nie... Strasznie mnie denerwuje. Po prostu mnie denerwuje. No nie wiem, no nie jest to działo snajperskie, spoko. Spoko. Ja to wszystko kumam. Ale cholera jasna, czasami to mam wrażenie, że ja nie trafiam w stu procentach dobrych pestek. Albo ja jestem po prostu głupi i szukam... Szukam czegoś na siłę. Może dlatego, że dzisiaj jakiś taki markotny jestem. To też może mieć... O, tutaj piękna pestka <laughs> znowu. Tutaj znowu przepiękna pestka weszła. Ojej. <clears throat> Patriot gra wręcz bardzo agresywnie na tych dwóch gości. Nie wiem, czy on powinien aż tak agro grać. Ziomek, a weź się cofnij na chwilę, weź go zbejtuj. Jakbyś go zbejtował? Ja nie lubię bardzo puszować w crossy. Aha, on jedzie na niego, dobra, to... Trzeba już dupnąć, co? No ale... Dziwi, dziwi, dziwi mi bardzo fakt, że ta fałka mu nie pomaga, nie? Dziwi mnie bardzo fakt, że ta fałka mu nie pomaga. Dopiero teraz. I tak i tak uratowaliśmy mu życie. Nie, no nie zabijesz mnie zaraz. Jezus. Jezus. Co to jest za przestrzał? To ja o tym nie wiedziałem. Co to jest? Co to jest za przestrzał, widzowie? O co tutaj chodzi? Dziura w ścianie. Trzeba było oglądać wodhaki, Ryśka. To bym wiedział, nie? Nieprzyjemna sytuacja. Domykają nas od, e, od tej zachodniej strony. My ciągle nie przepuszowaliśmy sobie zerówki. Wiecie, co zrobimy? Cofniemy się i spróbujemy dać coś w te medy. Bo im dłużej te medy będą żyły, tym gorzej dla nas. No tutaj to nie, nie wiem, o co chodziło. No, nie jestem w stanie wam powiedzieć, co podmiot liryczny miał na myśli, grając na przykład tym S H P T K. Coś tam miał, ale nie na tyle dużo w głowie oleju, żeby to mogło wyjść. No dobra. Medy? Dupskiem? Trochę crazy to jest, wiecie? Tu się będziemy bujać jak cholera. No, ale wiecie co? Jedna tubka, uciekamy. Nas tutaj nie ma. Nas tutaj nie ma. My sobie tylko i wyłącznie chillujemy bombę trąbę.
Jeszcze jedna? Nawet jak nam da, to spoko. Dla nas to jest dobra wymiana. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I teraz jest pytanie, co robić. Ech, ciągle ta fałka jest gdzieś w krosie. Chciałbym się znaleźć tutaj i robić presję na tej bezecie i tej Gerze dwa. Ale wiem, że ten gość należy do, do tych ziomków, którzy będą trzymać jedną pozycję. O, a propos. A propos. A propos tego pana. No, on tutaj będzie stał do usranej, nie? Ten ziomeczek będzie tutaj stał do usranej, więc e, nic z nim nie zrobimy. Możemy zrobić tak, przejechać sobie tędy i zacząć ich wynosić. Hmm. No tak jak mówię, celność tego działa jest bardzo fajna do momentu, kiedy, kiedy wszystko wchodzi, nie? No chyba nie można przebić z tej pozycji. Ale dobra, ja bym jechał, bo to nie ma sensu. Strzelanie się po pikselkach, V K versus V K. No ja nie jestem fanem, nie? Tiger dwa ma dość wysoką, yy, <clears throat> ma, ma dość wysoką platformę, więc może będzie można go tutaj jakoś złapać, albo i nie. Słuchajcie, plan jest prosty, olewamy tę fałkę. Wiemy, że na pewno Giesor się tym zajmie. O, ale tutaj tuba poszła w tego chłopa na bezecie. O Jezus Maria. No i co, wjeżdżamy w crossa, tak? No, możemy dostać od proga, to już chyba tradujemy, co? On nawet się na nas nie patrzy, elegancko. Jedna tubka do tyłu. Dobrze. No ja sobie skończę Tigera. A sto, bo sto, ale Tigerek skończony. Więc widzicie, tym czołgiem można się nawet dobrze bawić w momencie, kiedy nie ma dziesiątych tierów. Jak są dziesiąte tiery, moim zdaniem ten czołg jest niezadowalający, ale jak są ósemki, dziewiątki, to naprawdę przyjemnie się na większości map tym gra. I zmienia wręcz swoje oblicze w tym wyższym matchmakingu względem tego niższego. I to nieprawda jest, że tak jest z każdym czołgiem, zaraz ktoś powie. No nie. Jak gram sobie siedemdziesiąt pięć, M sto trzy, to ja się nawet cieszę, że są dychy, bo jestem w stanie sfarmić więcej damage'a. Tutaj cierpienie.